Na program zaprasza sponsor. Wydawnictwo Wilga, wydawca książek dla dzieci.
Czytanki rybki mini mini.
Kasia Keller. Franek mówi dzień dobry. Po wczorajszym deszczu nie pozostał żaden ślad. Na niebie świeciło słońce. Chmurki były jasne i puszyste. Polana wokół domu Franka pokryła się kolorowymi kwiatami i przypominała mięciutki dywan. Jednak sam Franek wyglądał jak burzowa chmura. Złościło go wszystko. Najpierw zdenerwował go budzik, który zbyt głośno oznajmił, że pora wstawać. Potem Jeżyk zezłościł się na słońce, bo świeciło mu prosto w oczy. Spodnie też go rozdrażniły, bo poplątały się w nich szelki. Długo musiał się z nimi szamotać, zanim udało mu się je porządnie zapiąć. A na koniec jeszcze woda z kranu ochlapała mu koszulkę. Ten poranek zdecydowanie nie należał do najprzyjemniejszych. Ale kiedy Franek zobaczył mamę, natychmiast wszystko się zmieniło. Mama krzątała się w kuchni i podśpiewywała pod nosem jakąś wesołą piosenkę. Dzień dobry, synku, przywitała się. Cześć, mamusiu, odpowiedział Franek. Śniłeś o czymś przyjemnym? Spytała, nalewając kakao do kubków. Tak, byłem z Dinusiem na ogromniastej zjeżdżalni, takiej wysokiej, aż do nieba. Franek stanął na palcach i podniósł ręce najwyżej, jak potrafił. Trzeba było wjeżdżać na nią windą, a potem ziu, na samiutki dół. Jeżyk podskoczył, kucnął i zaczął głośno się śmiać. Siu, siu, powtórzyła Zosia, młodsza siostra Franka, i radośnie pomachała do brata. Ależ wam zazdroszczę. Sama też chętnie bym z takiej pozjeżdżała. Słowa mamy podziałały jak lekarstwo na zły humor. Ponury nastrój prysł i Franek zupełnie zapomniał, że jeszcze przed chwilą był ze wszystkiego niezadowolony. Pomogę ci, mamusiu, zaproponował. Wyjął z szafki talerze i zaczął układać je na stole. Co będzie na śniadanie? Naleśniki, odparła mama i poprosiła. Zawołasz tatę? Powiedz mu, że potrzebujemy specjalisty od naleśników. Pewnie! Franek zgodził się ochoczo i podskakując popędził do sypialni rodziców. Gdy Jeżyk wszedł do środka, od razu zauważył, że tata nie wygląda najlepiej. Szarpał szelki od spodni, jakby go czymś zdenerwowały. Dokładnie tak samo, jak wcześniej robił to Franek ze swoimi szelkami. Może tatusiowi też się poplątały, pomyślał.
Mina taty też zdradzała, że nie dopisuje mu dziś humor. Jednak Franek był przekonany, że mama i na to znajdzie radę. I wcale się nie pomylił. Gdy tylko tata pojawił się w kuchni, mama przywitała go szerokim uśmiechem, a on w mig się rozpromienił. Dzień dobry, kochanie, powiedziała mama i pocałowała tatę w policzek. Dzień dobry. Słyszałem, że poszukujecie szefa kuchni, zażartował tata. Szybko włożył fartuszek i rozgrzał na piecyku patelnię. Już po chwili w całej kuchni przyjemnie pachniało naleśnikami, waniliowym twarogiem i słodkim kakao. To był idealny poranek. Przez kuchenne okno zaglądało słońce. Śniadanie smakowało przepysznie, a mama i tata wciąż się uśmiechali. I wtedy Franek zaczął się zastanawiać, w czym tkwi sekret udanego poranka. Czy to sprawia słońce? Nie, raczej nie. Przypomniał sobie, że gdy rano słońce świeciło mu prosto w oczy, to wcale nie czuł się dobrze. Może chodzi o smak naleśników? Też nie. Przecież tata się rozpogodził, gdy tylko wszedł do kuchni i zanim zaczął pomagać mamie. A może to zasługa uśmiechu? Po śniadaniu tata wyszedł do pracy, a mama z Frankiem i Zosią wyruszyli do przedszkola. Po drodze spotkali panią Lisicę. Szła wolno, ze spuszczoną głową. Chyba nie była w najlepszym humorze. Dzień dobry, sąsiadko! Wykrzyknęła wesoło mama. Pani Lisica uniosła wzrok. Franek zauważył, że na widok mamy jej twarz natychmiast się rozpromieniła. Dzień dobry, odpowiedziała pani Lisica. Piękną mamy pogodę, prawda? Zagadnęła jeszcze mama. O tak, słonko nas rozpieszcza. Zapowiada się upalny dzień. Sąsiadka pomachała na pożegnanie i poszła w swoją stronę. Franek znowu zaczął rozmyślać o sposobie na udany poranek. Teraz był prawie pewien, że to jednak dzięki słońcu. Wyraźnie słyszał, że dzisiejsza pogoda ucieszyła panią Lisicę. Chciał zapytać o to mamę, ale właśnie wtedy spotkali pana Borsuka. Siedział na ławce w parku i czytał gazetę. Minę miał przy tym bardzo poważną. Dzień dobry, panie Borsuku, przywitała się mama. Dzień dobry! Pan Borsuk szeroko się uśmiechnął. Piszą coś ciekawego? Spytała mama, wskazując na gazetę. To samo co zwykle. Pan Borsuk machnął ręką i pokręcił głową, a potem zwrócił się do Franka. A dokąd to się wybieracie tak wcześnie rano?
Idziemy do przedszkola, odparł Jeżyk. Oho, w takim razie musisz koniecznie skosztować cynamonowej bułeczki, żeby mieć energię do zabawy. Pan Borsuk podniósł z ławki papierową torbę. Kiedy ją otworzył, do noska Jeżyka doleciał cudowny, słodki zapach. Proszę, sam upiekłem. Franek spojrzał na mamę pytająco, a ta skinęła głową. Dziękuję, powiedział Jeżyk i wyciągnął z torebki bułeczkę. Bardzo proszę, smyku. Pan Borsuk się uśmiechnął. Rzadko mam okazję poczęstować kogoś bułeczkami. Franek ugryzł kęs i z zainteresowaniem przyglądał się panu Borsukowi. Jeżyk zastanawiał się, co spowodowało w nim taką przemianę. Jeszcze przed chwilą siedział nad gazetą z bardzo surową miną, a teraz uśmiechnął się od ucha do ucha. To raczej nie była zasługa słońca, bo pan Borsuk wybrał ławkę w cieniu, pod drzewem. Teraz Franek był gotowy uwierzyć, że za dobrym humorem stoją jednak słodkie bułeczki. Mama, Franek i Zosia pożegnali pana Borsuka i ruszyli w dalszą drogę. Spotkali jeszcze pana Dzięcioła, panią Łasicę i całą żabią rodzinę. I za każdym razem, gdy mama mijała przechodniów, ci od razu zaczynali się uśmiechać. Przystawali na chwilę, zamieniali z nią kilka słów i żegnali się w znakomitym humorze. Franek przysłuchiwał się tym rozmowom i miał coraz więcej wątpliwości, bo każdy z nich cieszył się z czegoś innego. Pani Lisica była zadowolona, że świeci słońce, ale pana Borsuka rozweseliły cień i cynamonowe bułeczki. Natomiast ani pan Dzięcioł, ani pani Łasica nawet nie wspomnieli o pogodzie. I z całą pewnością nie zajadali bułeczek. Rodzina żab też niczego nie jadła, ale to zupełnie nie przeszkadzało im ciepło uśmiechać się do siebie. To wszystko wzmogło ciekawość Franka. Koniecznie musiał się dowiedzieć, co wywołało tę poranną radość. Postanowił zbadać sprawę u samego źródła. Mamusiu, zaczął, jak ty to robisz, że wszyscy na twój widok się uśmiechają? To bardzo proste, odrzekła mama. To zasługa magicznych słów. Nie żartuj! Franek spojrzał z niedowierzaniem. Magicznych słów? Tak. Tak można o nich powiedzieć.
A jakie to słowa? Czary mary hokus pokus? Abracadabra? Franek zaczął machać rękoma, udając magika, a Zosia prędko poszła w jego ślady. Nie, nie. Mama się zaśmiała. Nic z tych rzeczy. To zupełnie inne zaklęcie. Jakie? Dopytywał Jeżyk. Słyszałeś je dzisiaj mnóstwo razy. Niemożliwe, mamo! Franek pokręcił głową. Nie słyszałem żadnego zaklęcia. Ależ słyszałeś, synku. Wiele razy, zapewniła mama. Jakie to zaklęcie? Powiedz, proszę, proszę, proszę! Zapiszczał Franek. Dobrze, zaraz się dowiesz, obiecała mama i wskazała przedszkole. Tylko słuchaj uważnie. Przed wejściem do budynku pan Szop grabił liście i wyglądał na bardzo zmęczonego. Dzień dobry, panie Szopie! Zawołała pogodnie mama i pomachała ręką na powitanie. Och, dzień dobry, dzień dobry! Pan Szop przystanął, oparł się o grabie i również ochoczo odmachał. Już wiem! Wykrzyknął Franek do mamy. Wiem, co to za słowa! Jeżyk był pewien, że rozwikłał zagadkę. Musiał natychmiast sprawdzić, czy i on potrafi zrobić użytek z magicznych słów. Od razu wbiegł do przedszkola, zrzucił buty, włożył kapcie i wpadł do sali. W środku czekała pani Sowa. Siedziała zamyślona przy biurku i przeglądała jakieś dokumenty. Dzień dobry, pani Sowo! Zawołał Franek i w napięciu czekał na to, co się dalej wydarzy. Opiekunka podniosła wzrok i widząc Jeżyka, natychmiast się uśmiechnęła. Dzień dobry, Franku, odpowiedziała. Dobrze, że już jesteś. Czeka nas dzisiaj przyjemny dzień. To naprawdę działa! Krzyknął Jeżyk. Mówiłam, że to prawdziwa magia, szepnęła mu do ucha mama, która właśnie stanęła w drzwiach. Tego dnia Franek jeszcze wiele razy użył magicznych słów. Dzień dobry, powitał Polę, a potem jeszcze Tosię, Edzia i innych kolegów. I za każdym razem zaklęcie działało. Wszyscy uśmiechali się do Jeżyka i odpowiadali: Dzień dobry, Franku. Jeżyk poczuł się szczęśliwy. Wreszcie odkrył, co sprawiło, że poranki były tak wspaniałe. Postanowił, że od dziś dzień dobry to będą jego ulubione magiczne słowa.
Kiedy wieczorem mama kładła Franka do łóżka, przyszła mu do głowy nowa myśl. Mamusiu, zapytał cicho. Tak, synku? Czy znasz inne zaklęcia, które sprawiają radość? Oczywiście. I opowiem ci o nich jutro, synku. A teraz czas na sen. Dobranoc, kochanie. Mama pocałowała Franka w czoło i przykryła kołdrą. Dobranoc, odparł i zamknął oczy. Postanowił jak najszybciej zasnąć, bo nie mógł się doczekać następnego dnia. Tak bardzo znów chciał powitać wszystkich magicznymi słowami. Więcej przygód Franka w książkach.
Na program zaprosił sponsor, wydawnictwo Wilga, wydawca książek dla dzieci.